W dzisiejszym materiale przetestowałem dla Was płytę główną M S I X pięćset siedemdziesiąt Unify, czyli taką płytę, której sekcja nie klęknie. Zapraszam do oglądania.
M S I X pięćset siedemdziesiąt Unify to płyta główna, która bardzo przypomina Ace'a, zarówno ze względu na sekcję zasilania, jak i ogólny layout tej płyty, a przy tym jest tańsza, dlatego że nie ma R G B ani tych takich, powiedzmy, że stylistycznych dodatków. Mm, oprócz tego ma też LAN dwa i pół G, więc troszeczkę inny niż na Ace'ie, ale generalnie jest to płyta, powiedzmy, że z takimi samymi możliwościami, ale z lepszym chłodzeniem sekcji zasilania. Oprócz tego mamy dwa gniazda E P S osiem pin i fajne jest to, że jedno z tych gniazd osiem pin może służyć jako dodatkowe zasilanie dla kart graficznych. Jeżeli zamontujecie na tej płycie więcej kart, to w tym momencie to drugie gniazdo Wam pomaga w zasileniu ich i to jest bardzo fajne, dlatego że normalnie te sloty trafiają jako sześć pin i trafiają gdzieś tam na bok tej płyty, a tutaj jest to zupełnie inaczej. Jeżeli chodzi o saty, to jak widzicie nie ma ich wiele, natomiast to nie jest potrzebne, dlatego że przy tej płycie większość użytkowników będzie korzystało z dysków M dwa, więc tutaj nie ma kłopotu. Oprócz tego mamy standardowy wentylator do chipsetu i praktycznie komplet portów włącznie z Wi-Fi sześć. Po aktualizacji BIOSu przystąpiłem do ustawienia sobie pamięci w RAM i powiem Wam szczerze, że ustawienie tutaj C L czternaście na tych kościach cztery tysiące megaherców przy trzy tysiące sześćset megaherców nie było żadnym problemem. Oczywiście podbiłem sobie parę napięć, tak na wszelki wypadek, natomiast wszystko to działało naprawdę fajnie, stabilnie, co zresztą zobaczycie zaraz w testach, dlatego że przeprowadziłem parę testów na A I D, żeby między innymi pokazać to, jak się zachowują ramy. I z latencją zeszliśmy naprawdę fajnie, sześćdziesiąt osiem to jest zupełnie do zaakceptowania przy A M D, a przy tym jeszcze mamy dobre ratio, jeżeli chodzi o zegar Infinity Fabric do zegaru pamięci, więc to wszystko ładnie się razem synchronizowało. Jeżeli chodzi o testy w Cinebenchu, to przy R dwadzieścia ten procek wyszedł naprawdę fajnie, dlatego że najlepszy wynik, jaki uzyskałem na single core, to jest pięćset trzydzieści punktów, więc całkiem nieźle, a na multicore to siedem tysięcy pięćdziesiąt jeden, ale miałem też wynik siedem tysięcy sto sześćdziesiąt cztery, więc generalnie płytka naprawdę sensowna pod względem wykorzystania trzy tysiące dziewięćset X. Przy Koronie jeden trzy także pokazało pazur nasze M S I X pięćset siedemdziesiąt Unify i trzy tysiące dziewięćset X, jako że wykonane zostało w minutę i piętnaście sekund i mniej więcej w takim czasie cały czas się to utrzymywało, bo zrobiłem parę przebiegów. Jeżeli chodzi o Blendera, to w Blenderze też obciążałem całą tą sekcję, to znaczy chciałem zobaczyć, jak te dwanaście faz będzie sobie radziło z naszym trzy tysiące dziewięćset X-em i, y, ku mojemu może nawet nie zdziwieniu, co po prostu no tak się spodziewałem, że wyszło pięknie.
Dlatego, że ta sekcja się nie grzeje. Praktycznie w ogóle, szczególnie że ustawiłem sobie na nią też wentylator od góry jako exhaust, żeby on też pomagał tej sekcji odprowadzać ciepło, w związku z czym nie przebiłem tak naprawdę pięćdziesięciu czterech stopni, a byłem zamknięty w obudowie S G jeden T G od Silentium P C, a sam procek chłodzony był Fortisem trzy R G B, więc generalnie dość dobre warunki dla sekcji, niemniej podejrzewam, że duża część osób będzie właśnie takich warunków korzystała. V-Ray także wyszedł bardzo fajnie, jako że trzy dziewięćset X w V-Rayu naprawdę no, radzi sobie generalnie świetnie, ale tutaj czterdzieści osiem sekund uznaję za naprawdę dobry wynik. Płyta na pewno nie ogranicza tego procka i nie będzie też ograniczała trzy tysiące dziewięćset pięćdziesiąt X, jak ten pojawi się w większym wolumenie na rynku, dlatego że no umówmy się, trzy tysiące dziewięćset pięćdziesiąt X jest tak naprawdę w poborach prądu i generalnie w obciążeniu sekcji bardzo podobny do trzy tysiące dziewięćset X, z tym, że trzy dziewięć pięć zero X są powiedzmy, że jeszcze większymi selektami niż trzy tysiące dziewięćset, przez co tak naprawdę, no mówię, jest dodatkowych, dodatkowych trochę rdzeniów, a dodatkowe trochę rdzeniów nie bierze więcej mocy znacznie, dlatego że napięcia są też potrzebne niższe, aby utrzymać je w pełni mocy. Jeżeli chodzi o testowanie w gierkach, to trudno się testuje płytę główną w gierkach, ale odpaliłem sobie B F A, żeby po prostu zobaczyć, czy nie będzie jakichś, jakichś anomalii, no i nie było. Także mogę tutaj śmiało powiedzieć, że ta płyta jest naprawdę solidna, a to wszystko najważniejsze jest to, że ta płyta nie jest taka strasznie droga i w swoim przedziale cenowym naprawdę bije na twarz wiele rzeczy. Dlatego, że po trzydziestopięciominutowym obciążeniu na I D sześćdziesiąt cztery, samego procesora oczywiście, dlatego że to, to głównie byłem zainteresowany, miałem na temperaturach maksymalny V R MOSFET pięćdziesiąt dwa stopnie Celsjusza. Czyli naprawdę nic. No po prostu minimum minimów.
X pięćset siedemdziesiąt od M S I Unify, tak naprawdę Unify, czyli no stworzył taką jedność, jeżeli chodzi o wydajność i cenę. Dlatego, że ma wielką wydajność i wielką cenę. Dlatego, że ta płyta kosztuje no grubą kasę, tam ponad tysiąc sześćset złotych widziałem w którymś momencie. W związku z czym nie jest to byle co. Natomiast jest to płyta, która jest kompletnie wypasiona, to znaczy ma Wi-Fi, ma Bluetootha pięć zero, ma wszelkie porty, które będą Wam potrzebne, ma włącznik na samej płycie i reset na samej płycie, więc tak naprawdę płytka przygotowana po prostu pod test bencha. Do tego jeszcze przygotowana pod test bencha do tego stopnia, że ta sekcja nawet bez jakiegoś specjalnego przepływu powietrza nie klęknie Wam nawet na trzy dziewięć pięć zero X. Dlatego, że ja testując na trzy dziewięćset X tak naprawdę nie miałem dużo mniejszych poborów prądu niż bym miał na tym najmocniejszym A M D-ku na M cztery, który jest teraz na rynku, a nie zanosi się na to, żeby mocniejszy jeszcze się pojawił. No chyba że o czymś nie wiem, ale nie wydaje mi się, bo to już byśmy wchodzili w tym momencie w, powiedzmy, że podwórko Threadripperów.
Mm, Także dla mnie Unify, e, najfajniejsza płyta od M S I na X pięćset siedemdziesiąt to na pewno. Myślę, że generalnie globalnie w takim srogim topie. Jedyne, co jej brakuje, to tak naprawdę tego pasywnego radiatora na chipset. Dlatego, że jeżeli używacie na takiej płycie dysku na P C I cztery zero albo trzech, e, dlatego że no, możecie sobie użyć ich więcej, to w tym momencie ten chipset będzie się grzał i ten wentylator będzie kręcił. On bazowo jest półpasywny, więc jest spoko. Nie ma z tym problemów tak na co dzień. Szczególnie jeżeli nie macie karty graficznej od A M D Navi na P C I cztery zero. Natomiast, y, kiedy już ten wentylator zacznie kręcić, kiedy będziecie go użytkować właśnie w takim stopniu, no to on czasem może dać o sobie znać to raz, a dwa, że takie małe wentylatory są znane z tego, że kiepsko z nimi, y, u nich z żywotnością. E, w związku z czym wymiana też może się w którymś momencie okazać, ale to tak jak mówię, no teraz nie jestem w stanie tego wyrokować, bo nie wiem tak naprawdę, jak ten wentylator będzie wyglądał za dwa lata, nikt tego nie wie. E, natomiast jak mówię, pasywka i byłoby dziesięć na dziesięć, jest dziewięć i pół na dziesięć, ale i tak rekomenduję, bo uważam, że to jest, no, naprawdę dobrze zrobiona, przemyślana płyta dla osób, które, e, no, są po prostu nie jakoś tam specjalnie wkręcone w R G B, tylko szukają czegoś, co, no, tak jak kolokwialnie mówiłem z początku, nie klęknie. To tyle, narka!